Sponsorem programu był Apart, dystrybutor zegarków Astorin, oficjalnych zegarków Ekstraklasy. Sponsorem programu był dostawca nowego Seata Leona z napędem hybrydowym.
Na program zaprosił sponsor audycji Hymon, instalacje fotowoltaiczne.
Hold up, work. I seen that look before. Independent and to win it, I ain't gotta look for more. Be that Bonnie Clyde, bounty hunters, get your rep up. Want it, shots fired in the minute, I can never.
W sporcie liczą się emocje. Przeżywaj je po swojemu.
Bundesliga w sobotę w Canal Plus Premium. Superhity 18. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Jutro Legia Wisła Płock i Lechia Górnik. Niedziela Lech Śląsk. Tylko w Canal Plus.
W TNT dobre historie trwają dalej. Dlatego dalsze losy ukochanych bohaterów nadchodzą. Nostalgiczna wyprawa zaczyna się o 12 w domku na prerii.
To friendship.
Później zaopiekuje się tobą Dr. Quinn. O 16 do akcji wkracza nikt inny jak
I'm coming after you.
Strażnik Teksasu. A na deser porcja śmiechu. Nadchodzą Zuchy Hogana. Spotkaj się z klasycznymi ulubieńcami od poniedziałku do piątku od 12 w TNT.
Nowy sezon Hotel Paradise. Od poniedziałku w siódemce.
Piątki w akcji. W lutym w każdy piątkowy wieczór w TNT.